Cuman bawang sama obat.
Wyruszyliśmy na wycieczkę. I zbliżamy się do gór. I góra znikła.
Enggak ada
Tu będzie po prawej stronie.
Resek, resek dia rasanya.
Martini.
What?
Mountains.
Mountain?
For your picture.
Oke, I will. <laughs> Digeblek sih Kenny. Dia serok juga. <laughs> Kabur loh.
Ta jest znikła. Przybliżamy się do, do safari i tam można karmić można karmić żyrafy. Można karmić żyrafy, także zobaczcie. To wszystko, co jest dozwolone. Banany, marchewka.
Cabe-cabe.
To jest tutejszy biznes. Widzicie?
Yes, mountain.
Marchewka, marchewka i banany. Marchewka i banany. Tam po tą górę jedziemy. Marchewka? Biznes. Stoją ludzie i robią biznes na marchewce.
Aku, hello Anissa.
Tu jechaliśmy.
Tuh, bangun mana ini?
Widzicie, jakie wielkie ciosy? Musimy się za chwilę zatrzymać, no nie wiem. O co tu biega? O, ho, ho.
Pak Muji sampai di mana nih?
Udah sampai nih Taman Safari.
Dojechaliśmy na safari. Mamy się przepakować, bo przejechaliśmy trzema różnymi samochodami. Zobaczymy, jak się będziemy pakować. O co tu chodzi. Tam wam pokazywałem marchewki. Tutaj taki, taki busz. Taki busz w koło, nie? Tak wygląda. Fajne drzewa.
Tutaj trzeba mieć paszport i wizę, żeby kupić bilet. Ważną, ważną wizę trzeba mieć. To w sensie takim, jak przyjedziecie i to są jakieś owoce. Jak przyjedziecie i macie ważną wizę w dowodzie, czy to wam sprzedadzą bilet. Ja musiałem pokazać moją wizę kita z tą rocznego pobytu. No i zobaczymy. Zobaczymy, co wymyślą. Się na razie się zbierają, cała ekipa się zbiera. Zobaczymy, co oni kombinują. Tu takie ciosy. No zobaczymy, jak będzie. Będą słonie, to mi się podoba, bo moje ulubione to są słonie. Tam jest jakaś, jakaś chatka mieści. Temperatura tutaj jest jakieś dwadzieścia trzy stopnie teraz. dwadzieścia trzy stopnie. Dlatego chcę się przeprowadzić gdzieś tak w takie góry, tylko najpierw trzeba uporządkować wszystkie sprawy. I wtedy będę szukał miejsca w takich górach. Jest całkiem inne, to jest cała nasza ekipa. Jest całkiem inne powietrze tutaj. Say hello!
Hello.
To jest cała nasza ekipa, będziemy się zbierali. Zobaczymy, co to będzie. Pierwsza atrakcja, jaką znalazłem, to są oczywiście, jak na góry przystało, górska rzeka. Ładnie, co? Jak nasze góry. Ładne te kamloty. Na razie czekamy, bo jest jeszcze zamknięte. Ale góry tutaj mi się podobają. Są bardziej niebezpieczne jak te góry w Polsce. Z tego względu, że tutaj są trzęsienia ziemi w górach. Panie się cieszą na motorze. No tutaj sobie mieszkają tak. Nieźle sobie mieszkają, nie? Może by tu pstrąga wrzucił do tej wody. No tam oczywiście rura ściekowa. No jakby ludzie mieli tutaj jakieś takie poczu- inne poczucie, poczucie estetykę piękna, no to by to było zrobione elegancko inaczej, tak? No ale niestety nie możemy od nich tego wymagać.
Tutaj każdy sobie żyje sam dla siebie. Nikt nic nie robi jeden dla drugiego. Chyba że kasę. Wyciąga rękę po kasę, to tak, ale tak to. Dobra, wracam, bo tu do mnie szukali. No i oczywiście ulewne deszcze tutaj. Ulewne deszcze. A, jakie jest kwiatki. Ulewne deszcze i obsuwy ziemi też tu się zdarzają, tak? W górach. Jest trochę niebezpiecznie, ale posiekany przez jakiegoś robala. Dobra, wracam. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie tyle. Podjechaliśmy tutaj. Tu jest rejestracja. Widzicie? Tam trzeba się zarejestrować. Teraz nas, nas rejestrują. Policzyli nas, ile?
Kenapa?
Tiketnya semua ada di sini apa gimana?
Po nazwisku, bo bilety były
Nah, yang mobil ini sama yang belakang aja.
Empat dan satu asing,
imienne, bo z zakładu pracy mieliśmy, to były imienne.
Ah, ah.
dewasa, belakang dua orang tadi ya, masing-masing berarti ya.
Ah, yang dua orang itu ada tiketnya sendiri.
I teraz nie wiem, co tam dalej będzie.
Boleh parkir dulu.
Mamy gdzieś zaparkować i
Ke sini yang mau megang tiket.
Oke, oke.
zobaczymy, co dalej będzie. I czekać na bilet chyba. So we need to wait for the tickets, yes? No tu się...
Berarti tiketnya di sini, Mbak. Atau ini di sini.
To tak, coś pendolino.
Ini di sini.
Takie pendolino i... Musimy na...
Satu rombongan sama ini. Ya.
czekać za, za biletem. Dobra, zobaczymy, co będzie.
Iya.
Autokary, safari, wyjście. I za toilet. To jest za toilet? A można kupić sobie zabawki, pamiątki, Safari Store, Green Food Carnival. Można sobie coś zjeść, loda sobie kupić można. No i my czekamy cały czas za ticketami, tam gdzieś u góry się kupuje tikety. To ja muszę mieć paszport, żeby kupić sobie ticket. I zaraz zobaczymy. To takie wygląda, takie. Ale tu jest wyjście. Dobra.
Uh.
Wycieczka na słoniach można sobie kupić.
Gak mau, ah, takut. Aku pernah naik waktu di Thailand.
Ale ja nie chcę jeździć na słoniu.
Uwielbiam te zwierzęta. Słonie. Ale nie, nie żeby na nich jeździć.
Halo? Hah? Toilet nih yuk. Ayo. Ini ada toilet.
Fajne mają ogoniaste, nie? Jakieś tasowania są. Muszę iść zobaczyć. Szkoda, że one są wykorzystywane, żeby na nich jeździć, ale już mnie wołają, muszę iść zobaczyć, co to tam chodzi.
Satu satu ya Pak di
A tu mam tikety.
Ya, yang yang lima yang lima pisah.
oh, ini yang empat, jadinya kan ini ya tadi lima, ini empat ya, empat tiket.
Ya, ha, ha, ha.
Tam mam tikety, musiałem się pochwalić paszportem.
Ini empat tiket ya. Ini yang lima belas, yang empat belas dua puluh tujuh ya, yang dua puluh lima ya.
Ya.
Oh iya.
Ini kan tadi online-nya tiga, tambah satu mancanegara, satu yang dari sini.
Ah, ah. Jadi ya benar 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 ya, ya.
Pas ini petanya nih.
A ja pełną chwilę.
Ini yang satu yang asing kan?
Tambahan tadi, asing satu, satu yang dari online tadi.
Iya. Oke, iya sip.
I książeczki.
Ini harus dipakai atau enggak?
Di dalam aja nanti pas mau ke wahana sama ke panda.
Kalau nggak dipakai nggak apa-apa.
Harus dipakai, dibilangin.
Harus dipakai.
Makasih ya.
Oke.
Książeczki.
Udah
Udah kan?
That's it?
ya, tadi dia paspornya udah.
Udah paspornya? Udah kan? Oke, paspor?
Yeah.
Oke.
<laughs> Cuda nie widzę.
Iya.
Tutaj jest wjazd.
Pakai ini satu-satu, Mbak.
Tu jest wjazd. Tu sprawdzają bilety. Merry Christmas, Happy New Year.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah deh. Coba dihitung dulu. Enggak, digabungin aja dulu.
Taman Safari Bogor.
Oh, mari Christmas Yusuf.
No zobaczymy. Zobaczymy, co tu będzie.
Itu lo tulisannya. Merry Christmas and Happy New Year.
Bileciki do kontroli. Pan Dewita.
Lima.
Ceny macie tam wpisane, wypisane.
Ya, tambah
Ya, saya.
Yang satunya dari mana, Pak?
Ini kan rombongan nih belakang nih.
Strażnicy.
Rombongan ini mobil ini.
Ya, ini seharusnya uh, lima, tapi isinya empatnya satu ke sini ya.
Wiecie, tam jakiś jaszczur ze ściany wychodzi.
Itu kasih Yusuf satu yang udah kecil tuh.
Iya nih.
Tuh, Suf. Pakai Suf.
Ini mana?
Nanti takutnya kita hilang.
No, to jedziemy.
Use this one. Ya, Mbak.
Takie coś dostaliśmy.
Ya.
Na rękę. Tak, czy, tylko że to z papieru jest, jak, jak cię lew zje.
Kamu perlu pakai nggak, ayo?
Cię lew zje, to i tak nic nie będzie wiadomo.
Taruh sini dulu nanti.
Perlu semua tapi taruh di
Harus pakai semua katanya tadi.
Chyba że to nie, nie strawi tego. Dobra, jedziemy zobaczyć, co to będzie.
Kamu gimana?
Ya orang mbok gue tak nggo kap.
Jedziemy taką aleją i tu niby mają być takie stwory. Flamingo.
Tumben rambut.
Hey, flamingo, brother!
Ah, flamingo, flamingo is there.
It's not motorway, look.
Wow.
We need to see the animal.
Kok dibuka tadi
Kierowca za szybko jechał. Tu jest na autostradzie.
Jadi nanti kalau di tempat monyet,
Tu jedziemy tak, takim prze...
ini kayak di Singapura nih jalannya.
Takim przejazdem.
Tapi zoo di Singapura sampai Singapura kene enak ah, bagusan zoo Indonesia.
Jakieś indiańskie znaki.
Sana masuknya lima eh, lima puluh dolar, lima ratus
Mas Sam, setruknya jangan hilang ya buat keluar nanti.
O, tu dojeżdżamy do słoni.
Ya. Ada kan? Disimpan semua kan? Nah,
Gajah
Tu są po drugiej
mau ketemu
Sumatera.
stronie.
saudaranya ya?
Tu są słonie.
Oh, sarinya lupa nggak dibawa ya?
Oh iya.
Lah.
<laughs>
Itu ada yang ngasih makan nggak?
Ya udah, oke oke.
To wszystko z samochodów robimy, nie?
Boleh kan? Hello. Loh.
Mana?
Eh, <laughs> nggak nyampe.
Eh dia lihat, dia lihat.
Baby, be careful. A, się kąpie słonia.
Yo si bis iki. Kok iso oleh lho
No, to takie safari.
Kita kok bisa masuk?
A, ten to takie, a ten takie podziab, podziabany jest.
Gelombang bis bis.
Jakby miał wrzody. Czy tam mu na, na tym, na nodze takiego wrzoda. Cieknie.
Numpak bis percuma.
Cieknie z tego wrzoda.
Bisa.
Ya kalau naik bus nggak bisa buka sini.
Iya.
No tu zobaczcie, się autokar wpycha. No, ci to wypuścili.
Eh kan nggak boleh nyawa kasih klakson mas, baca dong. Nggak boleh berklakson-klakson di sini, kasihan binatangnya.
O, klakson, nie, tutaj zoo. Cisza, spokój, to autobus jedzie z klaksonem. Mmm. Kompletnie tak. Kultura insza.
Iya.
Jak nasza.
Kayaknya udah dua tuh
A, to takie mniejsza.
Ada ada hitam.
To pełno tych słoni jest. Carrots.
Eh, carrot, carrot, pisang.
Stop. Hey.
Ini nih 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 depan nih.
Ach, carrot pisang. Ale zapach. Dobra, tutaj rzucimy, rzucimy jakieś coś.
Nih, be careful. Nanti yang dilempar handphonenya lagi.
O. Jaba. Ja, catch. Ja. It's catching this one, the small one.
Ya itu makanya iya.
No, się bujają. Smutne. Smutne są te słonie. Musimy sobie wypiąć z tych pasów. Są w pasach zapięte. Pisang?
Pisang?
No, too late. No, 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 baby.
Why?
Because it's long distance. Not chance.
<laughs>
Ah. It's on the... Because it's... Hey, brother.
Nggak usah sekarang
Tu mamy jakieś takie, a one sobie wolno żyją. O. O, coming for food. Pisang?
Do you like this one, baby?
Yeah. Jedzą marchewki. Karmimy je marchewkami.
Ayo sebelah.
O, tam siedzą jakieś tapiry.
Cuk, cuk.
Oh iya, nggak pakai
Nggak dicandain semua.
You sit down. Oh ya, di, di pinggang aja.
Mm. Zobaczcie, co tu się dzieje. Zamiast zwierzęta oglądać, to,
Ya
to jest problem with z autobusami. To stwory chodzą po środku.
Wow.
No, przegnał je. O, takie wielkie miały te rogi. Czekają.
What kali?
Tam tapir sobie siedzi.
Tapirnya lagi males.
Musimy się poruszać tak, jak oni tutaj
Di sini.
każą. Ty każą, te autobusy wszystko tu pierdzielą całą robotę. Powinny być zrobione oso- osobne dni dla autobusów, że zobaczcie, co tu się dzieje, nie? To jest bardziej męczące jak... Mm.
Ini rumahnya.
O, przyszedł mały sobie zeżreć marchewkę.
Tapi sini mangane kerot ya.
No, ale to takie...
Oh, metus kangkang.
Takie to jest niepoukładane. Autobusy powinny być na inne dni, bo inne godziny. Albo gęsiego wszystko powinno być, to nie, to jeden przez drugiego się pcha i pokazuję wam samochody. Tam są te bawoły. No tak to pokazuję wam sa- samochody, bo się wszyscy pchają, nie wiem po jakim, już nie chcę kończyć. W wodzie siedzi hipopotam.
Dhisik ki nek ora salah ki kene ki ana banyu-banyu akeh, jadi kita lewatnya di tengah air.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Burung di kene iki lho. Heeh, jadi hipo tuh pada di ini gitu.
Widzicie taki wielki łepek?
Di pinggir-pinggir jalan hiponya.
Hai Hipo.
Oh, kenapa hipo?
Wielki łepek.
Hipo yang di Ragunan namanya Reno. Reno Barak.
Berarti kita hari ini.
<laughs>